Dziękuję wam, że przyszliście.
Nie ma sprawy, Rani.
A co się dzieje?
Okazuje się, że zaszło małe nieporozumienie z jednym z naszych gości.
Tak. Znacie go pod imieniem Poa.
Ten niszczyciel?
Tak naprawdę nie ma na imię Poa. Tylko Beshte.
I wcale nie jest złym zwierzakiem.
Nie do końca wam wierzę.
Uwierzycie, kiedy go poznacie. Nie ma milszego zwierzęcia od niego.
Przepraszamy za spóźnienie! Pingwiny nie człapią zbyt szybko.
Nie ma sprawy. Beshte jeszcze nie przyszedł.
Hej, chwila. A gdzie jest Pinguino?
Nie chciał tu przyjść.
Poczłapał do domu.
Przecież to on zrobił największą awanturę. Powinien się tu pojawić.
Anga, sprawdź, gdzie jest Pinguino i gdzie jest Beshte.
Jasne.
Spokojnie, Rani. Jestem pewien, że Anga ich znajdzie.
Znalazłam!
Tak szybko?
A którego?
Obu.
O nie! Poa zaatakował pingwina?
Nie.
Do przodu trzeba iść, Poa tak już musi być. Poa?
Pinguino, o co chodzi? Przyjaźnisz się z niszczycielem Poa?
Tak! Tyle, że to żaden niszczyciel. Uratował mi życie. To Poa ratujący życie!
Serio?
Wow! Co?
Bo ja wiem, niszczyciel Poa brzmi dużo lepiej.
Bunga.
Opowiem wam o tym gościu. Jest silniejszy od pingwina, za to delikatny jak pingwin.
O, dzięki.
A wyjaśnisz nam, co się stało?
Co się stało? Co się stało? O, już ja wam powiem, co się stało. Spadłem z niewyobrażalnie wysokiej skały. I spadałem, i spadałem, a potem nagle pojawił się on, wielki jak głaz. Wyskoczył tuż pode mną. Spadłem na jego plecy. Jest mięciutki jak pingwin. Szkoda, że nie widzieliście, jak do mnie pędził. Jest szybszy od pingwina.
Przepraszam, że wziąłem cię za złego gościa.
O, nic nie szkodzi.
Mnie też mógłbyś czasem uratować?
Jasne, będę zaszczycony.
W porządku, kochani! Zróbcie hałas dla Poa! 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 Poa!
Hej, Beshte, nadal nazywają cię Poa.
Ta, no wiem, ale teraz uważam, że to Poa.